Szczecin, PaulaCar, PaulaCar. Szczecin, skup samochodów powypadkowych. Może się wydawać, iż w Szczecinie i okolicach wypadki samochodowe to rzadkość, jednak nic bardziej mylnego. Poszkodowani właściciele niejednokrotnie muszą rozwiązać problem zalegającego na parkingu wraku samochodu. Złomowanie to bardzo często pierwsza myśl. Można jednak pozbyć się takiego samochodu, odnosząc znacznie większy zysk. Skup aut powypadkowych PaulaCar swoim zakresem działalności obejmuje wiele miast z różnych rejonów Polski, w tym również Szczecin i okolice. Klienci PaulaCar nie muszą martwić się do przewiezienie auta do skupu, gdyż to nasi pracownicy przyjeżdżają po wrak samochodu, a następnie transportują go na koszt firmy. Pieniądze wypłacane są od ręki. Kontaktując się z nami, klienci otrzymują wstępną wycenę i dokładne informacje o procesie sprzedaży auta do skupu. Nie jest ważny rodzaj auta czy marka, ale rocznik. Skupujemy samochody powypadkowe z roczników dwa tysiące trzy i młodsze. Zapraszamy do współpracy. Gwarantujemy jasne warunki i czysty zysk dla Ciebie bez straty czasu i pieniędzy.